Siemanko widzowie, dzisiaj gramy sobie w Arm Wrestling Simulator. Jeszcze przed kanałem na YouTubie sobie, no trochę pograłem w to. Fa- fajna gra ogólnie, tutaj się siłuje na rękę. Jestem na świecie trzecim i środkowym, a w trzecim świecie trzecim jest świat atlantycki. I tu po prostu to jest tak samo jak ta plaża, tylko że patrzcie, nurek. Zobaczcie, ile daje nurek. Na świecie atlantyckim też ma się zawsze inną ilość yy, siły całej. No widzicie? Tutaj yy, mamy... W ogóle to są moje najlepsze pety. Tutaj dwa pięćset i dwa. I tutaj też mamy dwa tysiące, a i żeby wykonać duże, to trzeba no trzech. A coś to ja na Robloxa nie wydaję Robuxów, dlatego no wiecie. I sobie otwieram też jajeczka, takie rzeczy robię. Bo chcę jeszcze jednego tego lawowego tygrysa. Po prostu, no, potrzebuję go tylko po to, żeby no mieć dużego. Lava Foxy. W ogóle nigdy nie trafiłem Lava Foxa. O, w końcu. Znaczy, czemu nie mogę? Czemu nie mogę wykonać duże? Czekaj, czekaj, czekaj. Zrobiłem? O co chodzi? I co się stało? O, już wiem, co się stało. I patrzcie, ile teraz będę dostawał siły za jedno pod... Znaczy, widzicie? Prawie pięćdziesiąt milionów. Dlatego to jest takie, no fajne, bym powiedział. W ogóle to jest jedna z najpopularniejszych gier w ogóle w Robloxie. No, zaskocz mnie, chłopie. No, zaskocz mnie. E, tam, słabe. Nie chcę tego.
Zapomniałem szlaki włączyć. Nie byłem aktywny, ale pamiętajcie widzowie, zawsze wyłączcie i włączcie jeszcze raz swój szlak, to wtedy będzie działał. Widzicie? Teraz dopiero działa. A kto chce się siłować? Nikt. Dobra, nieważne. W lidze. Jestem w brązie. Pamiętam, jak cały czas byłem pierwszy w kamieniu. No dawaj, dawaj. Dawaj, bitwa. Jak coś, to się wali innych... Yy, jak coś, to się wali innych... Znaczy tych bossów i ludźmi myszką, lewym przyciskiem, jakbyście nie wiedzieli, bo dużo osób tego nie wie. Możliwe, że ktoś z was jest początkowy, a możliwe, że nie. Ale ta gra ma bardzo podobne rzeczy do Pet Simulator X. W ogóle co... Ile... Wiem, że ten Lava Fox daje tylko siedemset pięćdziesiąt, ale wykonajmy go dużego. Eee, słaby. Słaby. Nubek. Jak ktoś nigdy, jak w to gracie, nie otwierajcie tego, bo z tego wam wyleci takie słabe. W sumie wam pokażę. W sumie wam pokażę. Wyleci mi papuga. Małpa. Ale patrzcie, jaka małpa jest słaba. Małpa jest chyba... Nie, małpa jest prawie najlepsza w jaju. I patrzcie, ile daje. Małpa, małpa. Widzicie to? To jest takie dziwne. A, ja mam silne ramię. Patrzcie, jakie ja mam ramię. trzydzieści pięć procent. A w ogóle, jakby ktoś z widzów chciał się ze mną wytradować i jest początkowy, to dam mu takie silne ramię. Dosyć silne. A kupmy sobie jedną skrzynkę, zobaczymy, co, co nam wypadnie. O! O! I to jest dobre. To, to dam tego innym, ok? Widzowie? To jest szósta minuta odcinka.
Nie otwierajcie tych takich skrzynek, no chyba że chcecie otworzyć tą. Naprawdę. To jest bardzo słabe, a to jest jedyne dobre jajo. Naprawdę. Uwierzcie mi. To, to, tutaj. Nie robię odrodzeń, mimo że mnie stać. Ale nie zrobię, bo mam tyle siły. Nie chcę więcej. Yy, gość ma słabe pety. Yy, to on, ten co gość ma złotego, to on gdyby nie był złoty, to był, by dawał tysiąc dwieście albo tysiąc. Chyba tysiąc, chyba tysiąc, ale ale nie jestem pewny. Z orzechem kokosowym bez problemu wygram. Patrzcie, widzowie, patrzcie. Łatwo z nim. Ale już z tym to nie pokonam go, widzicie? Ja nawet nie mam jednego T. Ja, znaczy ja mam tyle samo co on, tylko że on ma więcej ode mnie o jeden trylion. Tutaj w ogóle napiszcie w komentarzu, czy wy na tą grę wydaliście kiedyś Robuxy. Bo akurat tu prawie każdy wydaje na, na to, żeby mieć więcej petów, na to, żeby se no, kupić skrzynki, na to, że no, na, na autoklikera najwięcej osób wydaje. Zobaczcie, jaka jest essa z tym nurkiem. Widzicie, jak mało? Zobaczcie to. Łatwo z nim. O! Mluźni pies. Bo to jest dawne, bo to nie jest wulkan, to, to nie jest, to jest mroźne. No.
Znajdźmy sobie... A, nie mogę znaleźć celu. A słabo. W ogóle nie odebrałem sobie codziennej nagrody. To jest jakiś noob, zapewne. A z-, chyba go skądś znam, to jest na pewno jakiś nubek. No, ogromny nubek. Ten w ogóle Kraken Boss, patrzcie jaki on jest silny, on ma kwadryliony, rozumiecie? Kwadryliony chłop ma. A przyjazny rekin ma, ma jeszcze tryliony. Rozumiecie to? A patrzcie go. <coughs> Nie ma opcji, że go pokonam. Przecież to jest zerowa szansa. Tłusty pirat. Jeszcze raz. Patrzcie. Patrzcie, jak mnie rozwala. Widzicie? Ja nawet z nim najmniejszych szans nie mam. A w ogóle was oprowadzę po, po tych światach. Po każdym świecie, co ja mam. Zacznijmy od początku. Tutaj są takie... Y, pamiętajcie. O, to z tego jaja. A. Widzicie? Z tego jaja. To jest to jajo, to jest to jajo. Patrzcie. Ja wam też pokażę, ile ci wszyscy robią. Tyran to słaby, to sto wali. Nie pytajcie, czemu tak wolno go pokonuję. Po prostu prawie, że nie dotykam myszki. Plus dwie wygrane. Ale dużo. Nauczyciel. Bo to jest ogólnie szkoła, nie? Patrzcie, jaki noob. Ja go normalnie klikiem załatwię. To jest taki nubek, nie? Aż mi się chce płakać. Ta, pie-, pięć koła chłop ma. Szczur siłownia! Nigdy mnie nie pokonasz. Dobra, nara nie chcę. Szef mafii. Iś. Dobra. Na cheateru.
A patrzcie. Ja w ogóle nic nie dotykam teraz. Naprawdę nic nie dotykam. Dobra, teraz uwaga, włączajcie stoper. Raz, dwa, trzy. Szybko? Nie wiem. Ale pokazałem wam, ile ci wszyscy mają. Teraz pora na tych z kosmicznej siłowni, bo kosmiczna siłownia też jest taka, taka wiecie jaka. On ma sześć milionów, więc, bo tamten najlepszy z tamtego miał, z tego co pamiętam, miał chyba y, tak, czterysta pięćdziesiąt osiem koła. Ten ma czterdzieści koła. Cyberzabójca ma, o, właśnie z nim jest bardzo trudno. Znaczy tam, tam y, te, ten gość ma y, czterdzieści milionów. Tutaj z nim jest zawsze duży pos, podskok, bo on jest kra... On niby jest ciężki, a, a to on jest ekstremalny. Rozpruwacz. Rozpruwacz to Reaper Dog. Y, Pamiętajcie, jak rozwalicie go, to dostaniecie jedno takie jajo lub jajo z nowej edycji. A tutaj jest pan Łotr. Zobaczymy, w jakim